Łódź zaprasza na program.
Program powstał przy współpracy z Zarządem Dróg i Transportu.
W mieście pojawi się trzydzieści nowych tramwajów, które dedykowane będą nowej trasie, trasa północ-południe, jedenaście kilometrów wyremontowanych torowisk, dwa nowe kilometry.
Modernizacja ma na celu przede wszystkim po pierwsze zwiększenie liczby miejsc naprawczych i obsługowych, po drugie unowocześnienie technologii w taki sposób, aby tabor nowoczesny niskopodłogowy mógł na tej zajezdni być serwisowany i obsługiwany.
Inwestycje miasta w transport niskoemisyjny to nie jest tylko i wyłącznie przebudowa torowisk, to nie jest tylko i wyłącznie przebudowa infrastruktury, która mu towarzyszy, to są również zakupy nowego taboru. Jest to rzecz dla nas jako Zarządu Inwestycji Miejskich nowa, dlatego że do tej pory zakupami tramwajów zajmowało się M P K, natomiast realizujemy projekt, który nazywany jest Tramwajem dla Łodzi, czyli projekt z dofinansowaniem unijnym, ogromny koszt sześćset pięćdziesiąt milionów złotych, z czego tramwaje to aż dwieście pięćdziesiąt milionów. Te tramwaje pojawią się pod koniec realizacji inwestycji, wcześniej nie ma sensu ich do miasta sprowadzać, więc w roku dwa tysiące dwudziestym drugim na zajezdni Chocianowice, która jest również objęta przebudową w ramach tego projektu.
Zmiany są konieczne, ponieważ jest to jedna z najstarszych łódzkich zajezdni tramwajowych. Początek eksploatacji rok tysiąc dziewięćset pierwszy, liczne przebudowy, ale najbardziej radykalna sprawa to ta, że od dwa tysiące jedenastego roku bardzo zwiększyła się liczba obsługiwanego taboru. Nieproporcjonalnie mało w stosunku do liczby wagonów mamy miejsc naprawczych, miejsc, w których można te wagony usprawniać, czy nawet dokonywać tak zwanej obsługi codziennej. Nie ma w ogóle mowy o obsłudze technicznej wagonów niskopodłogowych. Jednym z pierwszych i najważniejszych zadań jest budowa nowej hali obsługi codziennej. Ta nowa hala obsługi codziennej będzie znajdowała się po lewej stronie całego kompleksu. Będzie miała dwa tory. Na tych dwóch torach będą kolejno zlokalizowane stanowiska do sprzątania i uzupełniania piasku, dalej do przeglądu od dołu i od góry, czyli od podwozia i od dachu aparatury elektrycznej i mechanicznych części wagonu. I na samym końcu będą dwa stanowiska z automatycznymi myjniami. Znajdujemy się w tej chwili w jednej z hal zajezdni. Ta hala dzisiaj służy między innymi do wykonywania obsługi codziennej. Są stanowiska bezkanałowe, dalej mamy kanały i mamy taki króciutki tylko balkonik do przeglądu pantografów w końcowej części jednego z kanałów. Jak wiadomo, wagony niskopodłogowe, aby mogły mieć tą podłogę nisko opuszczoną, nie mogą mieć aparatury pod wagonem, muszą mieć tą aparaturę elektryczną na dachu. W związku z czym konieczne są stanowiska balkonowe o długości całego, co najmniej długości całego wagonu.
I pierwszym elementem modernizacji będzie wyposażenie kanałów tych torów w balkony przeglądowe na całej długości lub na większej części długości. Druga sprawa to podnośniki do dostępu do wózków wagonowych. Takie stanowisko podnośnikowe będzie zorganizowane tutaj właśnie, gdzie stoimy, na torze piątym i na torze szóstym. Będziemy mieli komplety podnośników, które będą mogły cały długi trzydziestometrowy wagon niskopodłogowy podnieść do góry w celu przeglądu wózków czy demontażu ich, wymiany ich podzespołów. Bez tego nie możemy w ogóle tutaj prowadzić żadnych prac serwisowych dla taboru niskopodłogowego. Te roboty budowlane musimy zakończyć do końca roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Są to sprawy terminów związanych z dotacjami z Unii Europejskiej, aby można było te projekty rozliczyć. Natomiast jeżeli chodzi o dostawy wagonów, no to zakładamy takie podpisanie umowy z dostawcą, aby te wagony trafiły już do zajezdni, która będzie zmodernizowana.
Ogłaszamy przetarg na te tramwaje, ten przetarg pojawi się lada moment. Nas cieszy to, że możemy w tym momencie łączyć projekty infrastrukturalne, czyli rzeczywiście te inwestycje w same torowiska z zakupami nowego taboru i to jest taki pierwszy projekt, który mam nadzieję będzie w przyszłości dawał możliwość takiego kompleksowego realizowania inwestycji wraz z jednostkami obsługującymi.
Łódź dziękuję za uwagę.
Program powstał przy współpracy z Zarządem Dróg i Transportu.